Witam serdecznie wszystkie koziorożce na moim kanale na czytaniu na pełnię księżyca 14 czerwca w znaku Strzelca. Zapraszam również na czytanie prywatne, 5 pytań 70 zł, dowolna ilość pytań 100 zł, czytanie roczne również. Zapraszam również na oczyszczanie wahadełkiem, energetyzowanie wahadełkiem, sprawdzanie wiadomości wahadełkiem. Pracuję ze zdjęciem klienta bądź też przez kamerkę, jeżeli tylko na to czas pozwala, tak? Cała sesja 45 minut wynosi 100 zł. Kochani, wszelkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Chciałam jeszcze Wam nadmienić na temat tej pełni księżyca. Jest to pełnia troszeczkę trudna, bo jest w kwadraturze do Neptuna, także uważajmy, aby nie zgubić pieniążków, portfela, tak? Będą wychodzić jakieś kłamstwa, być może ta pełnia służy do zdejmowania różowych okularów, tak? Do tego, aby objawiła się prawda. Ale to jest właśnie, myślę, że to jest pozytywny odzew mimo wszystko, bo żeby coś zaistniało pozytywnego, musi czasami się wydarzyć całkiem coś negatywnego, tak? Równowaga musi być. Poza tym, kochani, Merkury w Bliźniętach, Mars w Baranie, Jowisz w Baranie, jeszcze jest to potężna energia, z którą możemy mieć troszeczkę trudno. Mars jest planetą energii, działania, Jowisz to wszystko powiększa, więc wiele będzie się teraz porządkować. Dla nas więcej siły, przebicia, determinacji, no i też konkurencja również w polityce aura wojownicza troszeczkę. I pamiętajcie, kochani, to jest bardzo ważne, do 2024 roku te energie, ciężkie, niskie energie będą nam jeszcze towarzyszyć coraz bardziej, będziemy je odczuwać i właśnie o to chodzi, żeby nie wchodzić w niskie energie, tylko po prostu bardziej wibrować wysoko, tak? Nasza energia naprawdę będzie mieć w naszym życiu kluczowe znaczenie. Też im więcej pozytywnej energii, tym więcej pozytywnych zdarzeń, tak? No i jeszcze jedna taka wiadomość, Saturn jest w biegu wstecznym do października, spowoduje, że będą zakończenia, zamykane relacje, sytuacje, które nie mają stabilnych podstaw, tak, które są chwiejne. A dodatkowo taka miła wiadomość, Wenus w znaku Byka, rozwój, przyjaźnie, nowe kreatywność, miłość. Także piękny czas jest mimo tej trudnej energii. Drogie koziorożce, pokazujecie mi się w energii, ogólnej energii na tą pełnię księżyca 14 czerwca, w energii trójki denarów. Myślę, że będziecie się stopniowo doskonalić tak jakby we współpracy z innymi ludźmi. To może być rodzina, praca, Bądź w ogóle jacyś przyjaciele też, tak? Będziecie widzieć taki związek z innymi i będziecie tworzyć z innymi ludźmi, być może z rodziny, być może z przyjaciółmi, takie wspólne cele. Będziecie widzieć te wspólne cele, a wasze relacje przy trójce denarów zaczynają się opierać na zaufaniu i takim równomiernym zaangażowaniu, tak? Ludzie, którzy pracują ze sobą w energii trójki denarów, darzą się takim szacunkiem, cenią nawzajem swoje umiejętności, te wszystkie przyjaźnie i miłości, które ukazują się w tej karcie, mają taki solidny fundament. Trójka ma solidny fundament. Każda ze stron systematycznie i przez długi czas będzie tak dokładała od siebie takie kolejne materiały, które będą zapewniały tym relacjom, tej ogólnej energii taką trwałość, tak? Także pięknie, piękna naprawdę karta i myślę, że nie można się spodziewać, że trójka denarów przyniesie szybkie i takie spektakularne efekty, ale przy odrobinie cierpliwości, tak jak tutaj ten pan jest, przy odrobinie cierpliwości i takiej też nadziei i przy wierze, którą możecie mieć w sobie, bądźcie na pewno pewni, że przyniesie to bardzo dobre efekty. Tylko cierpliwości, tak? Możemy mieć na pewno pewność, że przy tej karcie trójki denarów sprawa, o którą się martwimy, też o którą będziecie sami siebie pytać, na pewno przyniesie coś dobrego. Tak? Pięknie. Przepraszam, muszę się napić. Nie wiem, co mam z tym głosem ostatnio. Kochani, co na pozycji rodzina i przyjaciele? Rodzina i przyjaciele. Na pozycji jest trójka kielichów. Słuchajcie, ogólne znaczenie tej karty symbolizuje takie udane życie towarzyskie, nowe znajomości, przyjaciele, tak, jakieś nowe romanse bądź spotkania, jakieś imprezy, świętowanie. To taka czysta zabawa. Żadnych zobowiązań, żadnych obowiązków. Ja myślę, że bardziej takie fajne, miłe spędzenie w gronie rodzinnym z przyjaciółmi, gdzie troszeczkę Wam tego czasu też jest takiego potrzebnego, nie tylko ciągła ciężka praca, tak? I zamykanie się w sobie, tak?
Ta karta sugeruje, aby na jakiś czas pozbyć się zmartwień, zamknąć te zmartwienia, bawić się, śmiać się, cieszyć się, doceniać życie codzienne, tak? Na pozycji rodziny, przyjaciół, tak? To karta, która przypomina o tym, że możemy się łączyć z innymi ludźmi, których też, gdzie łączą Was podobne zainteresowania, podobne hobby, tak? Upodobania, takie udane przyjaźnie, też fajne, udane przyjaźnie, solidne, które dodają nam siły. No i też tutaj może się pojawić, jeśli chodzi o rodziny, czasami jakaś trójeczka, tak? Czyli trzecia osoba w związku, ale to ja bym powiedziała, odejdźmy od tego, jest to nam niepotrzebne. Ja raczej bym powiedziała, że to jest piękny czas spędzony z rodziną, tak? Co na pozycji, kochani, cesarza, na pozycji związki, relacje, związki romantyczne. W kwestii uczuć karta cesarz wskazuje na taką miłość dającą poczucie bezpieczeństwa, stabilności, taką miłość wspierającą. Jeśli ta karta ma charakteryzować Was jako partnera, to można być takim spokojnym o dalszą przyszłość w związku przy karcie cesarza, tak? Bowiem cesarz jest osobą uczciwą, zaangażowaną, odpowiedzialną, może niezbyt być wylewny i mało romantyczny, a uczucia będzie wyrażać poprzez działania mające na celu zapewnienie stabilizacji, opieki i bezpieczeństwa, tak? Ale też, kochani, jeżeli jesteście sami, to może to oznaczać pojawienie się kogoś w waszym życiu ognistego, tak? Z jakim ascendentem ognia, jakiejś osoby, która będzie wam się podobać jako osoba do założenia rodziny. To też tak może być. Karta cesarza, tak? No i troszeczkę też może karta cesarza mówić przy trójce tutaj kielichów, że jest ten trójkąt, że jest jakaś jeszcze trzecia osoba dla Was, drogie koziorożce, która Was inspiruje, ale nie myślicie o poważnym założeniu związku, tylko bardziej o takim flircie. To też to może sugerować. No, ale kochani, pomijmy to. Załóżmy, że jest to stabilność, tak? Że wchodzą tylko dobre te wiadomości na ten odczyt, tak? No i kochani, no aha, jeszcze chciałam powiedzieć, że to jest karta ognia, karta barana, ale również dobrze może być ascendent, tak?
Baran, lew, strzelec. Ktoś, kto ma ascendent ognisty, Wam może przychodzić do tego życia, tak? Moje drogie panie spod Koziorożca, jakiś pan taki ognisty się może u Was pojawiać, tak? No i panowie, jakaś pani, która ma jakiś ogień w sobie, tak? Być może jakiś ascendent ognia, jest jakaś ognista, energiczna, także no, fajna karta. No i kochani, jeśli chodzi o pracę i finanse, pokazuje mi się tutaj karta papieża, karta wiary. Karta ta wskazuje na to, jakbyście troszeczkę odeszli od takich zmartwień finansowych, od myśleniu tylko o pieniążkach, a skupili się troszeczkę na... Co ja tu w ogóle robię? A skupili się troszeczkę na bardziej na takiej pomocy duchowej, na wzrastaniu duchowym u siebie, tak? To też może oznaczać pomoc jakiejś osoby wpływowej w Waszym związku, jakaś wpływowa osoba może Wam w czymś pomóc, bądź Wy jako wpływowi przyjaciele będziecie w stanie pomóc komuś, tak? Jakaś nauka też być może tutaj, rozpoczęcie nauki, zajęcie się działalnością na rzecz trochę innych ludzi i bardziej ta wiara tak będzie wzrastać w Was, ta duchowość. Raczej odejdziecie od takich zmartwień, gdzie tylko finanse, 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 tak, jak to ziemia, ale też weźmiecie pod uwagę aspekt duchowy, tak? No, bardzo ładna karta, słuchajcie. I jeśli chodzi o zdrowie, tak dorzucę, to myślę, że karta wiary to taki element uzdrawiania samego siebie, kochani. No i z przełożenia wychodzi karta maga, a karta maga mówi o tym, że możecie naprawdę bardzo wiele, kochani. No i oczywiście znowu król buław pod spodu. Ognista energia. No nie mam pytań, naprawdę. No, także kochani, naprawdę macie piękne karty. Chciałam Wam jeszcze Was zaprosić na ten rytuał, który odbędzie się 9 czerwca o godzinie 9:09 wieczorem. Film już jest na moim kanale, opisujący, co potrzeba do tego rytuału, jak będzie on przebiegał. Jeżeli jesteś zainteresowani, proszę napiszcie komentarz pod tym filmem. Ja będę wiedziała, ile osób będzie na tym rytuale, ile osób tą energię będzie wspólną tworzyć. A Wam dziękuję za obecność tutaj, za każdą subskrypcję. Nowe osoby zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi bardzo miło. A Wam, kochani koziorożce, życzę wszystkiego, co najlepsze, spełnienia marzeń na ten czas i na każdy czas i spokoju i zdrówka przede wszystkim.